No to teraz widzicie, jak wygląda prawdziwa budowa, w szczególności koniec października, prawie początek listopada.
Klaudia wybiera krupnik.
Tak, zupę ugotowałam.
Chociaż różnie...
Zawsze robiliśmy ujęcia w pięknej pogodzie, słońce i wszystko nam ładnie wychodziło. Guzik, prawda, patrzcie, jaka jest budowa.
Chochelka z naszej ulubionej zupy.
Chochelka. Tak, rodzice nie wiedzą, to od rodziców pożyczyliśmy chochelkę.
To nie możemy im pokazać tego filmu.
No dobra, w tym momencie trzeba zupę wyłowić.
Tak, bo no nie mieliśmy już siły skończyć tych słupków. No i wyszło tak, że woda naciągnęła, było deszczy cały tydzień. Tutaj mamy, no nie jest tego dużo, ale musieliśmy chyba z 6 czy 7 słupków odwodnić. O, mniej więcej jak woda stoi. No i problem jest z każdym zastrzałem, który właśnie dzisiaj cementujemy, bo dzisiaj zamierzamy wszystkie cementowe sprawy, przynajmniej na tej części pola robić. No to będzie zabawa.
O, zobaczcie, ile tego jest. No, do połowy rowu.
Krupnik na bogato, czasami nawet białko się znajdzie. Drut 3 mm ocynkowany na naciąg. Mimo że siatka leśna ma własny naciąg, my robimy to w inny sposób. Może troszkę drożej, ale dla nas łatwiej. Jesteśmy zadowoleni z tego.
Warto zrobić to w dwie osoby, ponieważ czasami robiliśmy to w pojedynkę i zwijał nam się ten drut, później ciężko było go odkręcić, no była niezła komedia z nim. Lepiej czas poświęcić, troszkę cierpliwości i zrobić to porządnie. Poczekaj, właśnie odnośnie cierpliwości. Marcin jej mało ma.
I teraz tak, zostawiamy luz, specjalnie zostawiamy trochę więcej, bo my na środku będziemy go przecinać i łączyć jeszcze raz tym systemem, co mówiliśmy. On się nazywa gripple.
Zakręcamy na dole, po środku i na samej górze.
Na dole na dziki i po środku na górę po prostu, żeby złapać dobrze siatkę. I tyle. No i jest złapany. I tak robimy 3 druty. Później idziemy w jednym momencie, przecinamy dół, górę, środek, górę i łączymy tym griplem. Dobra, następny. Idzie to naprawdę szybko. Słupki mamy rozstawione co 3 metry i do każdego zastrzału jest 28 słupków.
W miarę. Czekaj.
Po to, że na ogół jak siatki sprzedają leśne, każda ma po 50 metrów. Po dwa razy to jest 48, 2 metry zostaje nam na to, żeby po prostu je związać, no bo wiadomo, że zawsze jakiś odpad jest.
Na tą chwilę ile mamy już zrobione?
Pół kilometra, 12 ton słupków, chyba ponad, szczerze mówiąc. Taka siatka jedna waży 50 kilo. Natargaliśmy się i lecimy z następnym, ostatnim na samej górze. I dookoła.
On już jak kończymy pracę i do domu jedziemy, powtarza sobie, zaginamy z jednej strony, zaginamy z drugiej strony. <laughs> Już przez sen czasami gada.
Za plecami, tak? Myślisz, że ja nie wiem. Ja wszystko wiem. Chyba że czegoś nie wiem. Ambel bambel, ty nasza druciaro. System jest bardzo fajny, bo nawet gdybyśmy coś źle zrobili właściwie, to nie jest w stanie wybaczyć, bo można drut tak na dobrą metę związać jeszcze raz.
O, tak wyglądają te zaciski. Jest to bardzo przemyślana i fajna sprawa. Składa się z druty jeden z jednej, z jednej, z drugiej strony. Można ewentualnie, jak się coś spieprzy, za przeproszeniem, poluzować i w tym momencie jest
Ty to możesz mówić za przeproszeniem, a jak ja mówię sobie delikatnie, że druciki, to kuźwa, to mi opieprzasz. A sama przeklinasz jak szef, jak stara. <laughs> Bierzemy to, łapiemy dwie osoby dobrze, żeby to robiły. Jedna trzyma jedną stronę, druga drugą i wtedy ten zakłada się zaciski.
zaciski.
To są medium, po to, że właśnie one są chyba od 2,25 mm do 3,25 można drut zrobić. Proszę bardzo, jak to ładnie wygląda. No i zaciskamy jak najmocniej. Nie ma to dużego znaczenia, bo zaraz narzędzie tutaj dociśnie to do reszty. Wygląda to w ten sposób, ustala się naciąg. Standardowo to i tak bierzemy na czuja, no bo jak widzimy, że słupki nam wysadza, to nie przesadzamy. Wkłada się tutaj ten gripple, tutaj.
Dobra.
Tutaj się wkłada drut i się pompuje.
Dobra, to pokaż, jaki dobry w tym jesteś.
Czyli naciąga. I chłup, i już naciągamy. I znowuż, i jeszcze raz. Robimy to na dwa razy, dlatego że góra tak naprawdę robi ten naciąg taki ostateczny. Proszę zobaczyć, jak to trzyma.
Kobiety górą!
<laughs> Ciężko jest. Może dziewczyna robić, ale przy 1,60 m i 50 kg to waży kilkanaście kilo. Jest po prostu duży ciężar dla kobiety.
Jest to, że ciężar, ale słuchajcie, nie jest tak źle kobitki, jeżeli mnie oglądacie. Naprawdę. Jak macie odpowiedni sprzęt, robota idzie o niebo, a ziemię dużo lepiej. Do dzieła.
Ponowne sadzenie żywopłotu. Jesienią zasadziliśmy około 4000 sadzonek ałyczy, inaczej mirabelki. No ale niestety natura rządzi się swoimi prawami. Przyjechaliśmy tutaj na działeczkę teraz wiosną i widzimy, że niektóre roślinki zostały podjedzone. Jakieś zwierzątko się poczęstowało świeżymi, fajnymi korzonkami. No i na nowo sadzenie. Zasadziłam już 30 sztuk. Jak to wyjdzie, ile tego się na nowo przyjmie, zobaczymy. Mam nadzieję, że chociaż połowa się osoi, bo już na następne sadzenie 4000 sztuk, no nie za bardzo mi się uśmiecha, a przyjaciele chyba nie przyjadą. Pomagali nam sadzić przez 2 dni. Bardzo dobrą robotę zrobili, bo dzięki nim uwinęliśmy się przed zimą. Samej byłoby mi bardzo ciężko, <laughs> więc pozdrawiam Was serdecznie, wiecie, o kim mówię. No i dobra, no i znowu walka z wiatrakami. Do dzieła.